Cześć, cześć, witajcie, z tej strony nequn i dawno się nie słyszeliśmy, jakoś od dwóch miesięcy, ale a przychodzę do was z odcinkiem poniekąd z dni na Creative, ale będzie to w formie godzin, także w pierwszym odcinku zrobimy dwanaście godzin. E, nie będę się skupiał głównie na jednej rzeczy, tylko będę sobie budował jakieś mniejsze projekty. E, coś większego też się znajdzie, ale chyba możemy zaczynać, także mamy godzinę pierwszą z dwunastu. E, zrobiłem sobie świat, jest wersja jeszcze jeden osiemnaście, bo nagrywałem to z miesiąc temu. E, jakoś mi się tak wydaje, ale w końcu to wrzucam, także słyszymy się. Spawn ogólnie podobał mi się, ale chciałem znaleźć coś innego, coś zimowego, także teleportowałem się na e, losowe koordynaty około piętnastu tysięcy na piętnaście tysięcy. E, także byłem na plus plus gdzieś i znalazłem oto takie miejsce, taki, taki, taką górkę powiedzmy. E, obok taka rzeczka bardzo duża, myślałem, że jakiś most tutaj zrobię, końcowo chyba żadnego mostu tutaj nie będzie. E, musiałem wyczyścić teren, bez żadnych modów jestem, to jest e, zwykły Minecraft. E, jedyne mody no to to jest ten Fabric, żeby móc replay moda tutaj mieć zainstalowanego. Także musiałem wyrównać teren, zniszczyć te wszystkie drzewa, żeby jakoś to wyglądało i miało w ogóle miejsce, mieć miejsce tutaj, żeby cokolwiek zbudować. Chciałem zacząć od takiej wioski, bo trochę mi to już weszło w nawyk budowanie w tych odcinkach jakichś właśnie fortec, jakichś wiosek, jakichś zamków. Kto nie widział, to zapraszam do poprzednich odcinków z Dni Creative, bo tam naprawdę grube projekty robiłem, których w życiu jeszcze mi się nie udało zrobić, do których nie podchodziłem, ale dzięki odcinkom się spróbowałem i naprawdę ten zamek, jak na taki mój poziom podstawowy, wydaje się całkiem spoko. Zacząłem od takiego muru, ogólnie montaż będzie trochę inny w tym odcinku, bo testuję sobie taki montaż, ponieważ chcę zacząć serię z hardcora też, z jeden dziewiętnaście i właśnie taki montaż często jest stosowany w takich seriach, więc tutaj próbowałem już się nauczyć go, więc powoli będzie, będzie to tak wnikać do moich materiałów. Mam nadzieję, że jakoś, jakoś to będzie wyglądało i się nauczę to robić w miarę sprawnie. Ogólnie w lipcu pojawi się też jeszcze jeden odcinek, prawdopodobnie po drugiej części, jakoś w drugiej części miesiąca, także tam go oczekujcie. No i może w wakacje zacznie się pojawiać więcej, ponieważ pracuję teraz a, i przeszedłem na pół etatu, także myślę, że będę miał więcej czasu dzięki temu, ponieważ było ciężko w pierwszym miesiącu, nie powiem. Zaczęliśmy od budowania takiego domku prostego właśnie w tej okolicy, który nie miał mieć jakiegoś, e, jakieś, jakiegoś zadania w tej wiosce, tylko po prostu chciałem zbudować zwykły domek. Potem się zbuduje jakieś sekcje. Bardzo w tych godzinach chciałem też potestować właśnie budowanie gradientów, e, tworzyć je samemu, a nie z internetu jakoś korzystać z gotowych już. A więc tutaj stworzyłem taki od szarego do białego, który dosyć mi się podobał i w takich kolorach będę utrzymywał kolorystykę właśnie tej wioski w tym miejscu. I pierwszy domek jest już za nami i minęła już praktycznie godzina pierwsza, ponieważ czyszczenie tego terenu wokół i wymyślanie właśnie wzorów na ten domek takich. Było dosyć czasochłonne najpierw, ale myślę, że później będzie już coraz sprawniej szło. Chciałem tutaj dokończyć jeszcze mury, żeby, żeby z prawej strony był dokończony. Zająłem się drugim domkiem. Ogólnie będzie bardzo dużo replay modów tutaj, a ponieważ no, dwanaście godzin materiału mam, także myślałem to jakoś zmieścić w miarę sprawnie. W dwudziestu jeden minutach mi się udało. Pytałem was w ankiecie, że czy ma to być piętnasto, dwudziesto czy bardziej trzydziestominutowy, ale trzydziestominutowego niestety z tego mi się nie da uklei-, ukleić jakoś, ponieważ by było dosyć mało, mało replay modowych takich scenek, więc musiałem jakoś wykorzystać to i wyszło około dwudziestu minut. Drugi domek zbudowany, dosyć prosty, z taką wieżą. Będą flagi ogólnie takie powisiały sobie w kolorach właśnie tego miasteczka, tej wsi takiej powiedzmy fortecy zimowej. Zbudowałem wieżę obok i zacząłem budować customowe drzewa. Już zbudowałem jedno, które tam jest na dole i strasznie mi się nie podobało, więc pomyślałem, że zbuduję coś na wzór takich właśnie jodeł powiedzmy, czy choinek takich i zbudowałem ich mnóstwo wokół i to pasuje do tego klimatu wręcz idealnie. I dosyć sporo ich tutaj zbudowałem, żeby uzupełnić jednak tą pustkę wokół. A flaga z tego co widzę to jest biało-szara. Nie wiem, mogłem dać jakiś kolor w sumie, ale szary też tutaj pasuje, więc w takich kolor, w takiej kolorystyce będzie powiedzmy to miejsce. Dodałem też dużo tropikalnych liści, żeby trochę się wyróżniały jednak te jodły, nazwijmy je. Nie wiem, czy to są jodły, ale żeby miały jakieś jeszcze różnorodne liście. I zacząłem od budowania tutaj takiej jaskini. Chciałem po prostu zrobić jakąś wnękę w górze, żeby uzupełnić jakoś też teren przy górze. Będzie tutaj jakiś enchant, jakiś, jakiś magazyn, jakieś właśnie takie do wykorzystania miejsce, powiedzmy przemysłowe. Bardzo polubiłem też w sumie dzięki temu odcinkowi wykorzystywanie świec jako oświetlenie, ponieważ wydaje to całkiem, całkiem fajny klimat to daje, także zacząłem też to lubić i wykorzystywać dosyć często. Tak wygląda właśnie ta jaskinia, jakieś shadery, bo często pytacie, to są chyba Kuda albo Zeus, z tych dwóch głównie korzystam do replay moda, ale teraz do jeden dziewiętnaście Survivala będę korzystał z innych, jakiś T-Shaders, ponieważ one nie obciążają komputera, bo jak na tych widzicie w lewym górnym, to mam po czterdzieści F P S-ów na tych shaderach, więc tylko do replay moda je używam. Tutaj mamy tą górkę, która miała, ma zejście takie właśnie do, do tego jeziorka obok, do tej rzeki. I musiałem jakoś wyrównać teren, żeby jednak to zejście nie było aż takie strome. Mogłem zbudować jakieś schody, jakąś windę, ale pomyślałem, że takie proste wejście będzie najefektowniejsze i wydaje mi się, że to wygląda całkiem spoko. Oczywiście dużo liści, dużo świerku, ponieważ lubimy świerk. Wszyscy, mam nadzieję.
E, I jakoś to musiałem udekorować właśnie, więc dodawałem jakieś liście i więcej drzew, e, ponieważ tych drzew, no, one dawały taki fajny klimat, że ten biom jest taki duży. E, powiększały ogólnie to wszystko tak wizualnie, także tego postarałem się dosyć sporo tutaj dawać. E, oczywiście bardzo fajną zawsze dekoracją, jeżeli nie wiecie co dać, to dajecie sobie jakieś pola pszenicy, e, ponieważ one dodają taki fajny, taki żółty kolor, który się wyróżnia od tej trawy. Jakieś liście możecie dać i to zawsze fajnie wypełnia jakieś pustkę, jakieś pola, e, wokół waszego domku. Tak się na razie prezentuje ta wioska i na razie chyba nic nie będę tutaj jeszcze dodawał oprócz, e, dwóch rzeczy takich leciutkich. E, I potem przejdziemy budować różne inne projekty, które też zdążyłem właśnie w ciągu tych dwunastu godzin, e, zbudować. E, nie budowałem ich w ciągu jednego dnia. Podzieliłem sobie to jakoś na trzy sesje po około te cztery godziny, żeby te dwanaście godzin zrobić. E, I w ten sposób właśnie skleiłem wszystko w jeden materiał. W następnym odcinku możemy spróbować dwudziestoczterogodzinny, czyli dwanaście kolejnych godzin, e, jeżeli będzie fajny odzew i możecie dawać swoje pomysły w komentarzach, co mogę zbudować na tym świecie. A mogę też go zaktualizować do jeden dziewiętnaście lub też jakoś inaczej możemy ten format zrobić. Tutaj przy rzece właśnie będzie taki portal do Netheru, który też będzie właśnie w takim stylu, będzie w takim stylu zarośniętym. Właśnie świerki z niego wychodzą, taka korona właśnie, e, z tych drzew chciałem zbudować i wydaje mi się całkiem spoko. Liście jakieś spadają tutaj w dół, liany. E, to zejście obok z górki będzie połączone do tego miejsca właśnie jakimś e, most mi się nie chciał budować, szczerze mówiąc, nie pasował mi tu most, więc pomyślałem, że zbuduję jakieś ogromne lilie. E, potem wymieniłem te bloki na jakiś konkret, dodałem jakieś zwykłe lilie, e, żeby to taki naturalny właśnie vibe miało. Wszystko tak pod zielony kolor tutaj budowałem i wydaje się to całkiem spoko w sumie. E, dodałem potem tam jeszcze jakieś latarnie zwisające z tych liści, żeby też jakieś światło tam było. E, ale na razie się to prezentuje w taki sposób i wydaje się całkiem przyjemne. Z drugiej strony właśnie pod tym zejściem z górki, e, będzie mała jaskinia znowu z jakimś enchantem. W sumie u góry jest enchant, ale nie wiedziałem, co tu zbudować. Mogłem jakiś magazyn, ale klimat, klimat wydaje się całkiem fajny. Ogólnie jeśli chodzi o tekstur pack, to macie oczywiście na Discordzie, na którego chętnie zapraszam. Link do pobrania go za darmo. To jest tekstur pack, na którym tam już pracuję od jakiegoś czasu. To jest taka trochę sklejka. Bardzo dużo też moich tekstur. Także zapraszam na Discorda i możecie go tam za darmo pobierać. Link w opisie. Tutaj jeszcze chwilę pracowałem właśnie nad tym portalem. Dodałem te latarnie, o których przed chwilą wspominałem, bo wydaje mi się to całkiem fajnym pomysłem. Dodałem jakieś liście wokół, jakieś krzaki, żeby to jeszcze było bardziej zarośnięte. Wróciłem teraz do głównej wioski, ponieważ a jeżeli są już jakieś farmy wokół, to potrzebujemy też jakiegoś miejsca, gdzie będą zwierzęta. Także zbudowałem tutaj e, taką wnękę przy górze i wykorzystam ją jako właśnie miejsce do do trzymania właśnie zwierząt. Tutaj będą właśnie jakieś krówki, jakieś świnki i jakieś kurczaki. Następnie chciałem coś zbudować w górze, bo dawno nie budowałem nic, co by wymagało kopania w górze, więc pomyślałem, że zbuduję tutaj taki, takie fajne wejście, będą schodki, będzie wejście do góry, tam będzie widok tak, z takiego okna powiedzmy, będą jakieś magazyny tutaj, jakiś taki kompleks cały zaawansowany. Także taki pomysł chciałem tutaj zbudować, bo często budowałem kiedyś w sumie takie domki w górach, ale dawno tego nie robiłem, więc pomyślałem, że spróbujemy coś takiego. To okno w sumie mogłoby być trochę większe, jak teraz o tym myślę, ale myślę, że też, że na survivalu, na hardkorze, jak będziemy go już nagrywać, to mogę też zbudować coś takiego w górze, bo tam będzie na pewno bardzo dużo budowania, ponieważ jakby no, z tego głównie jestem znany, powiedzmy, jeżeli możemy to tak nazwać, mój kanał na tym opieram, e, także głównie będzie pewnie to na, na tych odcinkach z hardcora. Będą na pewno jakieś duże projekty, także zobaczymy, ale, ale hardcore jeszcze raczej nie w tym miesiącu. A w tym, w tym miesiącu będzie jeszcze odcinek z czegoś innego, co już było na tym kanale, ale też będzie pewną kontynuacją. Ogólnie wiecie, że jestem trochę słaby w dekorowaniu środka, także jako tako to wyszło, ale oczywiście chyba muszę wziąć korki od kogoś, a żeby mnie nauczył dekorować środki, e, ponieważ bardzo chciałem to znowu takie zarośnięte zrobić, bo to się wydaje chyba takie najprostsze do zrealizowania. E, także często właśnie w ten sposób buduję środki, jakieś wnętrza, e, czy też nawet budynki z zewnątrz. Właśnie lubię taki styl zarośnięty, taki opuszczony, e, taki vibe apokalipsy w sumie chyba najbardziej mi odpowiada, oprócz takiego średniowiecznego, a, a w zasadzie kombinacja tych dwóch naraz. Tutaj mamy jakąś bibliotekę z tyłu, wejście do góry po schodach prowadzi do sypialni e, i do takiego miejsca do przetwarzania rzeczy. Także myślę, że w ten sposób to się prezentuje spoko. Chciałem też jakiś sobie pixelarcik zbudować, e, bo wiecie, że często lubię sobie jakieś pixelarty budować, czy to na hardkorze, czy to gdzieś na creative, więc tutaj też parę pixelartów się znajdzie. Mamy tam jakiegoś Pokebola, mamy Cyndaquila, czyli mojego ulubionego Pokemona, ponieważ wiecie, że bardzo lubię Pokemony i zapraszam was na streamki na Twitcha, nequn trzynaście, link będzie w opisie. Myślę, że w Pokemony też możemy kiedyś zagrać, ale na razie głównie jest jakiś Minecraft, jakiś Fortnite, jakieś Fall Guysy, także możemy też coś razem pograć, także zapraszam na Twitcha. Jak ktoś nie ma konta, to może sobie stworzyć, żeby zafollowować. Będę bardzo wdzięczny. Live'y na razie się pojawiają co jakiś czas, ale zawsze daję informacje na Discordzie, także jak ktoś nie chce, żeby go coś ominęło, to zapraszam na Discorda, bo tam są e, zawsze jakieś najważniejsze informacje. Tutaj sobie przypomniałem o czymś takim jak Simsy, więc pomyślałem, że zbuduję jakąś taką fortyfikację do góry, taki bastion, taką wieżę, gdzie będzie u góry taki właśnie klejnocik z Simsów. W tle sobie oglądałem jakiś film wojenny w ogóle, ale to, to nie jest ważne w tym momencie, po prostu trochę to zajęło. Nie podoba mi się to, w sensie na zwykłym Minecrafcie wygląda to ok, ale na shader packu to szkło powoduje, że to wygląda dosyć, dosyć nieciekawie, szczerze mówiąc. Ogółem jestem bardzo dużym fanem Hollow Knighta, ponieważ poleciła mi jedna osoba kiedyś, zagrałem i sprawdziłem i naprawdę mi się spodobała ta gra. Także na streamku też na pewno kiedyś przejdziemy sobie Hollow Knighta. A i właśnie dla niego chciałem zbudować tutaj taką statuę, którą znalazłem gdzieś na Pinterestie. Właśnie statuę takiego Hollow Knighta. Znajduje się to miejsce nad właśnie tą wioską u góry, tutaj jakąś path, jakąś ścieżkę możemy też później zrobić. Jakieś oświetlenie dałem, żeby był vibe takiego parku właśnie. A i na środku właśnie fontanna taka ze statuą ziomeczka z Hollow Knighta. Gierka ogólnie jest mega klimatyczna, to jest taki R P G, w którym walczy się właśnie z bossami, zbiera się ekwipunek lepszy. Także gierka jeszcze jest bardzo zacna i na pewno będę chciał ją kiedyś ograć, więc skróty pewnie będą na drugim kanale, który też jest w opisie nequn Live. Jak ktoś nie chce właśnie wbijać na streamki, to tam też pewnie będą się pojawiać skróty z tego. Oczywiście dużo wyrównywania terenu znowu było. A chciałem sprawdzić, czy da się w ogóle glowberries jakoś e, fajnie od góry dawać na czymś niewidzialnym, więc sobie przypomniałem, że jest coś takiego jak barrier block. E, I właśnie na barrier blockach tutaj stworzę taką, powiedzmy, winiarnię. E, chyba tak to można nazwać, ponieważ później tą teksturę tych właśnie jagódek zamienię na fioletowy, żeby pasowały bardziej do takich właśnie winogron, powiedzmy, taka winiarnia to jest właśnie. A i specjalnie teksturpaka pod to zmieniłem, ale wydaje mi się, że to wygląda całkiem, całkiem zacnie potem. Mm. Bariery ogólnie, jak ktoś nie wie, to się dodaje jakąś komendą właśnie typu give, na przykład małpa p, czy tam twój nick i chyba po prostu barrier block, coś takiego. I to jest taki niewidzialny blok, na którym właśnie mogłem zasadzić te jagódki. Tutaj już widzicie zmieniony kolor w teksturpaku na fioletowe. Także możecie też jakieś sugere-, sugerować jakieś rzeczy do zmiany w teksturpaku w komentarzach, jeżeli ktoś jest chętny, żeby mi pomóc jakoś zmienić ten teksturpak, coś mu się nie podoba, coś myśli, że jest do zmiany, to z chęcią posłucham waszych opinii. Tutaj mam jakiś mały taki pądzik, mam taką żabkę w wodzie, jakieś statuetki villagerów. To miał być taki właśnie Klimacik tych ziomków z Wyspy Wielkanocnej, tak to się chyba nazywało. Um, takie totemy tam stoją, to właśnie tutaj to, czy takich villagerów chciałem dać, e, właśnie w takich kamiennych, którzy wyglądają jak takie ziomki właśnie z Wyspy Wielkanocnej. Wydaje się to całkiem zabawne dla mnie. Obok portalu chciałem właśnie jakiś e, port zbudować, taki mniejszy, który by po prostu był dla jakichś małych łódek, które tędy przepływają, żeby można było wejść po prostu na ląd. Tylko w sumie nie zrobiłem tutaj wejścia do góry, ale, ale to nieważne, jakiś porcik mały jest, jakaś taka tratwa tutaj sobie pływa. Następnie wyrównałem znowu teren i chciałem zbudować jakieś zwierzątka, takie mini figurki zwierzątek, także tutaj będzie taka miniaturowa wersja takiej farmy, powiedzmy. Zbuduję sobie tutaj krowę, kurczaka i owce. Jakieś takie duże stogi siana zbudowałem, oświetliłem i chciałem zbudować taką właśnie miniaturową wersję takiej farmy, powiedzmy tutaj. Taki mały klimacik tutaj chciałem zbudować, wydaje się to całkiem słodkie, jak na to się patrzy tak z daleka. Także taki klimacik chciałem właśnie tam, żeby, żeby był. Jakąś norę hobbita coś chciałem zbudować, także poszedłem tam obok wioski, gdzie są te wszystkie budynki i zbudowałem sobie tutaj taką norę, w której się wy, wyjawia właśnie taki komin. I jest taki klimat właśnie zarośnięty, taki hobbystyczny. Hobbystyczny. Chodzi o hobbita po prostu, tak? Taką norkę zbudowałem. A mieszkanko takie w ziemi. W środku nic nie jest zrobione, bo już była dziesiąta godzina i chciałem pobudować jeszcze coś innego. Chciałem zbudować taki jakiś właśnie grubszy projekt, ponieważ zawsze buduję jakieś, takie jakieś mniejsze budynki, jak zauważyliście, oprócz tego zamku, który budowałem, ale on też się składał właściwie z mniejszych budynków, także chciałem coś takiego większego zbudować. Podobny projekt miał być w trzystu dniach Creative, które miały się odbyć w Netherze. Taki był plan, mogę wam zaspoilerować, ale to nie wyszło. Właśnie podobny domek tam zbudowałem i wstawiłem screenshota na Discorda, także jak ktoś jest na Discordzie, to widział już może podobny domek. Ogólnie on nie będzie dokończony, bo jednak te dwie godziny to nie starczy na zbudowanie takiego ogromnego projektu, a więc tylko taki front i bok będzie zbudowany, ale może go kiedyś dokończymy, kto wie. Bardzo chciałem tutaj się właśnie nauczyć tych gradientów, więc kombinowałem z, z różnymi blokami, na przykład tym stok siana do tych piaskownic, piaskowych bloków, te deski brzozowe, żeby w taki właśnie żółty kolor podchodziło. A tutaj dach widzicie, jak kombinuję właśnie od tyłu, to nie będzie w ogóle zbudowane, ale jako tako będziecie mieli cały zarys, jak to wygląda, ponieważ przód i bok jest, więc taką perspektywę trzy D też będziecie mogli zobaczyć właśnie tego domku. Dach był trochę trudny do zrobienia, ponieważ budynek jest dosyć, dosyć ogromny, także nie specjalizuję się w takich, więc dach był naprawdę bardzo dużym wyzwaniem, żeby go jakoś zrobić i nie wyglądał jak kasztan totalny. Także to było naprawdę trudne, ponieważ ten dach musiał się składać z paru brył. Nie mógł być, wiecie, na jednym polu po prostu zrobiony jako taki właśnie jakiś trójkąt, czy, czy jakiś inny taki kształt prosty. Więc musiałem tam trochę pokombinować z tymi bryłami. Oczywiście pełno natury wokół, ponieważ to, jak nie wiecie co budować, to po prostu spamcie liśćmi. To jest taki protip ode mnie. Miał się kiedyś pojawić też e, jakiś poradnik z budowania, ale szczerze mówiąc to jestem kasztanem w budowaniu, więc e, nie wiem, na czym taki poradnik by miał w sumie polegać, ale dobiliście lajki, więc e, kiedyś się chyba zrobi, <laughs> na to by wychodziło. E, ale jestem dosyć, dosyć kasztanem w budowaniu, także tak się prezentuje taka e, mini karczma w sumie można by nazwać, taki klimat karczmy ma. Jakbym budował środek, to by było właśnie tam takie piętro, jakieś karczma na dole, jakieś łóżka u góry, sypialnie. E, wydaje mi się, że kurde, z przodu to wygląda naprawdę zacnie, jak, jak na swój poziom, to, to jestem zadowolony, myślę. No i czas się praktycznie skończył, spojrzałem właśnie na zegarek i zostało tam dziesięć minut, więc pomyślałem, że w dziesięć minut zdążę jedynie zrobić jakiegoś pixel arta, oprócz tam ścieżki przy tym domku, tam też jakąś ścieżkę zbudowałem, więc znalazłem jakiś pixel art takiego pieska e, fajnego. To jest chyba ten taki japoński piesek, nie? Z tego co kojarzę. E, więc taki pixel art obok tej farmy tutaj jest. Tak się prezentuje cały projekt, dwanaście godzin, aż dwanaście godzin grałem na tym świecie i udało mi się zbudować bardzo dużo ciekawych rzeczy. Także jak macie jakieś pomysły na następny, to piszcie je w komentarzach. Może słowo odcinka zrobimy, zrobimy słowo odcinka Pokémon, bo widzimy, jak Cyndaquil tutaj właśnie przelatuje obok, e, więc kto napisze Pokémon, temu dam serduszko w komentarzu, ponieważ dawno nie było e, słowa odcinka, chyba tak mi się wydaje. W ogóle dawno odcinka nie było i, i trochę tęskniłem za tym. E, w ogóle możecie napisać, czy wolicie format hardcora z takich zwykłych let's play dwudziestominutowych, e, które mógłbym wrzucać, myślę, pewnie raz w tygodniu taki odcinek pewnie, lub nawet dwa. E, tylko właśnie nie wiem, czy tak spamić takim contentem zwykłym, e, czy jednak raz na miesiąc wrzucać taki odcinek, żebym budował jakiś naprawdę duży projekt nad tym hardkorze. Wiadomo, nie pierwszy odcinek, bo pierwszy odcinek to by było takie właśnie przygotowanie, ale pewnie od drugiego by były już takie grubsze projekty, nad którym bym siedział pewnie też z piętnaście godzin z każdym, bo takie właśnie mam plany, właśnie jak za granicą takie gigantyczne produkcje z hardcora ludzie robią, robią, właśnie czegoś takiego mi brakuje w Polsce i myślę, że w to mógłbym pójść też przy okazji właśnie tak w totalny hardcore na tym kanale, ponieważ mniej więcej z tego mnie też kojarzycie z dni, więc myślę, że to by było spoko, ale to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się usłyszymy niedługo. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.